Konnichiwa, watashi wa Mei Amaru desu. Kyou wa Shiritori o shimashou. <laughs> Czyli innymi słowy, witaj, jestem Amaru Mei. Zróbmy Shiritori, czyli taką zabawę, praktykę do nauki japońskiego, mm, polegającą na tym, że mówi się jedno słówko, a potem następne rozpoczynające się od dźwięku lub sylaby, ostatniego dźwięku lub ostatniej sylaby poprzedniego słówka. Innymi słowy, jest to kolejny odcinek audycji Thomas Cafe, konkretnie rzecz biorąc jednego z jej tematycznych cykli, tym razem dedykowanego nauce japońskiego. Shiritori robiłem już wcześniej. Shiritori, o tak powinienem pewnie, Shiritori. Chyba akcentować druga, trzecia sylaba, jeszcze potrzebuję to wyćwiczyć, udoskonalić. W każdym razie mm, robiłem już pierwsze moje Shiritori, um, gdzie dla ułatwienia na dobry początek obrałem taką zasadę, żeby używać ostatniego dźwięku, a nie sylaby, um, jako rozpoczęcie kolejnego słówka. Dziś, dziś jednakowoż spróbuję, zobaczymy jak mi wyjdzie i znowu bez treningu, bez ćwiczeń, po sylabach spróbuję, yy, po sylabach, no chyba że za wyjątkiem, jeżeli będziemy mieli do czynienia z tą literką N, N w japońskim. No ale dobra, spróbujmy, zobaczmy jak to pójdzie. Hmm. Stoper rozpoczynam. Hajime masho, czyli rozpocznijmy, zaczynajmy. <laughs> Okej. No niech będzie pierwsze słowo Shiritori znowu, mm, czyli ostatnia sylaba ri. E, rippa, to znaczy, o ile dobrze pamiętam, doskonale, czy doskonały, coś wspaniałego, doskonałego. Rippa. Um, czy ostatnia sylaba pa. Pan, chleb. Ostatnia to będzie właśnie to n. Um, czy zbliżone do polskiego N, ale jak najbardziej nie tożsame z nim. Dobra, na, na to, a co na dalej? Natto, czyli właśnie potrawa ze sfermentowanej soi. Była w poprzednim Shiritori, ale nie unikajmy tych powtórzeń. Aż tak. <laughs> Dobra, czyli co? O? Oj, czekaj, jak to potraktować? Czy o, jako O U, czy jako U samo? Mm, no U to będzie, no bo to jest jednak po znakach zróbmy. Więc ostatnim znakiem tego natto jest U. No to Y, właściwie tak powinienem czytać. Um, unten, czyli prowadzenie pojazdu jakiegoś, na przykład samochodu. E, tutaj ostatnim znakiem znowu jest N, czyli teraz na N, co tam na nak, bodajże gryźć. Albo, czekaj, gryźć? Gryźć? Nie. Dobra, płakać chyba to znaczy. Płakać albo ćwierkać, w sensie zarówno to, jak i to potrafi znaczyć. Kuruma, samochód, yy, ma... Mm, co no ma mogłoby być? Yy.
Mango, dobra, no nie ułatwiłem sobie zapożyczeniem, no ale jeszcze nie będę z nich rezygnować, jeszcze nie. Czyli mango. Ostatni znak to O w pisowni. Um, Otsukare-sama, czyli, do, czyli takie uznanie pracy, uznanie wysiłku. W wolnym tłumaczeniu dobra robota na przykład. Um, ma, znowu ma, patrz, co tam ma. Um, Michi, droga, chyba znaczy. E, ci, e, chibi, coś małego. E, też pieszczotliwe określenie niskiej, niskiego wzrostu osoby lub dziecka. Mm, bi, e, bioin, um, czyli szpital, chociaż bardzo podobne słówko też jest salon piękności. No to ostatnia, ostatni znak, czy ostatni dźwięk to jest ten e. Mm, co na e? Mm. E, nery, spać. Dobra, na r, r teraz. Y, um, co na ru mogłoby być? Hmm. Rer, zaryzykuję. To chyba jest zapożyczenie szyny kolejowe. No ale znowu na r. A nie, to przepraszam, nie mogę r powiedzieć, bo właśnie miało być na r. Ym. Dobrze, mówię, już, już się poplątałem, zapomniałem. No dobra, nie będzie, że r. Um. Podobne słówko mi przychodzi na, na myśl, ale nie zaczyna się dokładnie na r. Ryukusaku, czyli yy, plecak, też zapożyczenie myślę, ale to czy nie wymyślę naprawdę czegoś na ry? No nie mogę. Popatrz. Dobra, poddaję się w tym momencie, będę miał ocenę mocno niżej, ale niech będzie, że dla ułatwienia wykorzystam to ryukusaku. No i mamy k na końcu. Mm. Kuro, czarny, czerń właściwie. Na ro. Um, Hmm. A to z tym głoską R coś mi trudno idzie. O. <laughs> Czy mógłbym powiedzieć London? Chyba tak, czyli Londyn. Chyba to od zapożyczenia od R się zaczyna w japońskim. No, nie będzie, że zary- że zaryzykuję i mamy N na końcu. Um, natsu, lato. C mamy. Yy, skarery, zmęczyć się. No i znowu to ry. I teraz, no niby minęło pięć minut, ale czy bym znowu <laughs> znalazł coś na ry? Potrzebuję sobie przypomnieć, jakie znam słówka na ry. Bo teraz tak na szybko mi coś nie przychodzą na myśl. No ale mógłbym skończyć na tym, na ry czy na ro. I, i moje drugie shirito, shiritori mam za sobą. O, <laughs> tak. Dziękuję za twoją uwagę. Mówił Amar May.